Słuchaj ma. Nie jesteś tak dobry, jak myślisz, a ty, El, nie jesteś do niczego. Matt, naprawdę nie chcę, żebyś to zrobił. Brodiabła, jeśli masz być taki ponury, co już lepiej idź. Dzięki. Chodźmy. Elwood, ale tym razem nie wpakujcie się w tarapaty. Danny Copper, WEXR, Chicago Radio. Danny Copper, Cropper i Danny, Radio WEXR 103 ,7. Dzisiejszy temat: automatyczna kara do żywocia dla trzykrotnych recyklingistów. Czekamy na Wasze opinie. Jesteś na antenie? Jestem przeciwny takiemu prawu. Dlaczego? Niedawno wyszedłem z więzienia, zaczynam nowe życie, ale wcześniej popełniłem pięć przestępstw. Chyba poznaję ten głos. Co ze mną będzie, jeśli popełnię jeszcze jeden błąd? Wtedy posadzą mnie do końca życia. To nie fair. Pytam więc, jak wy możecie gnojki o niewyparzonych gębach? Dziękujemy. Pora na reklamę. Steve, mówił zupełnie jak Elwood Blues. Nie mamy jak uciec, ani gdzie się schować. Wiem, że Twój trendacz jest teraz szefem zakładu pogrzebowego, ale cmentarze mnie przerażają. Z nim będzie najtrudniej. Róbcie to, co ja. Spoczywaj w pokoju, Mikołaju Czaczewski. Odszedłeś zbyt wcześnie. Zabity przez brutalnych bandytów. Idźcie z tam. Wiecie, kim są ci ludzie? Kto to? Po co ci ta małpa? To nie małpa, ale mój kolega, Buster Blues. A to Mighty Mac, mój nowy wokalista. A więc o to chodzi? Nie mam o Żegnam. Panie Fabulas, kiedy mamy przyjść po po trupa? Akademia Medyczna kupi jego piutka już po nas. Ośmielili się zakłócić pogrzeb mojego siostrzeńca? Nie martw się. Będziesz pił wódkę z ich czaszek. Przysięgam. Odkąd pracuję dla Ewy i pana Picketta, świetnie mi się wiedzie. Ci faceci są rewelacyjni. Czego chcesz, Elu? Reaktywuję zespół. Potrzebuję z naszego klawiszowca. Nie opuszczę firmy bez swojego pozwolenia. Zajmujecie się działalnością wydawniczą i świadczycie usługi matrymonialne? Owszem. Czyli co właściwie robicie? Mam 18 lat, jestem blondynką, moje wymiary to 91-61-91, mam na imię Bambi. I've been now